Program, który właśnie dzisiaj tutaj uruchamiamy w gminie pana wójta Pawła Dziewita, to jest program realizowany przez pana ministra Andrzeja Adamczyka, przez resort Infrastruktury i Budownictwa, przywracania kolejnej, niezwykle istotnej, szczególnie dla małych społeczności lokalnych instytucji, jakim jest tych instytucji, te, którą jest poczta. Otwieramy tutaj dzisiaj dzięki współpracy samorządu i Poczty Polskiej, jest z nami pan prezes Poczty, właśnie otwieramy nowy, jakże potrzebny tutaj urząd pocztowy. Będzie mieścił się w urzędzie gminy, a więc doskonała lokalizacja. Wszyscy, którzy będą chcieli skorzystać, będą mogli przez pięć dni w tygodniu, przez osiem godzin ten urząd pocztowy będzie tutaj czynny.
Wszystko to, co tutaj się dzieje, jest potwierdzeniem tego, że wracamy do normalności, odbudowujemy znaczenie narodowego operatora pocztowego, jakim jest Poczta Polska. Odbudowujemy etos pocztowca, służby, zaufania, etos zaangażowania, odpowiedzialności. Stworzymy warunki do tego, aby dostępność do placówek pocztowych, aby dostępność do tych podstawowych usług była jak największa i nie tylko w dużych, na, mocno zurbanizowanych, zindustrializowanych obszarach, ale także tam, gdzie daleko jest do, dzisiaj do, do, do jakiejkolwiek instytucji.